Kilka pytań się nasuwa. Być może to padło, ale proszę doprecyzować, ile nas będzie kosztowała prezydencja. No i ja, ja wymieniłem w moim wystąpieniu szereg takich fraz. Język, języ, język używany jest taki, no tak, nazwałem to pustosłowiem, ale proszę przynajmniej o definicję jednego terminu, mianowicie co to znaczy odporność demokratyczna. To jest y, jakieś makagigi dla mnie, ale więc proszę to doprecyzować. No i jest ten, te, ten, ten, ten czas, że, że Polska przejmuje e, prezydencję w Unii. Jest to dobry moment na jakąś analizę w ogóle, bilans, bilans naszego członkostwa. Czy państwo w ogóle analizujecie opłacalność dalszego członkostwa Polski w coraz bardziej skomunizowanych marksistowskich strukturach unijnych, czy też ufacie państwo bezgranicznie w jedynie słuszną, zadekretowaną prawdę, że przy tobie, Unio Europejska, stać będziem, choćbyś nas miała doprowadzić do powszechnej biedy, co już się zaczyna. Dziękuję.